No i dobra, czas się, czas się ogarnąć trochę. Jawor, ogarnij się. Dzień dobry, witam na kanale Tam i Z Powrotem, Jawor z tej strony. E, moi drodzy, wracam powoli do nagrywania. E, wracam do nagrywania. Chłopaki mnie tutaj motywują co chwilę. <laughs> Także Kaszub, dzięki wielkie. E, cóż, e, słuchajcie, no trochę czasu mi nie było, ponad e, dwa miesiące. Ponad dwa miesiące bez nagrywania, ponad dwa miesiące bez kopania. No cóż, tak czasami bywa. E, nawarstwiło się tego wszystkiego. E, remont, e, auta, wyjazdy, praca i tak dalej, i tak dalej. Wszystko gdzieś tam się tak to skumulowało, tak się wszystko e, za przeproszeniem popierdzieliło, żeby nie powiedzieć inaczej, że no odechciało mi się po prostu. Musiałem się wyłączyć na chwilę z YouTube'a, ogarnę, zacząć e, ogarnąć e, na tyle rzeczy, żeby wyjść powoli na prostą. Całe szczęście powoli już można powiedzieć główką na świat, jak to mówią. I mam nadzieję, że teraz już będzie tak delikatnie, chociaż powoli z górki, albo chociaż żeby tak było na, na płaszczyźnie. E, moi drodzy, e, najważniejsza rzecz, o której miałem już jakiś czas temu nagrać, a jakoś tak nie miałem weny, zbierałem się, ale właśnie przyszedł czas na to. E, słuchajcie, co najważniejsze? Najważniejsze to, że Agata już jest po operacji. Agata jest po operacji, e, miała operację czaszki. Wyszła już ze szpitala, już się wybudziła. E, zaczyna, zaczyna mówić, zaczyna mówić, a zresztą zobaczcie sami zdjęcia e, i moment wyjścia ze szpitala.
No, Agatka, pierwsze kroki na rehabilitacji.
Taj, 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 taj.
No, taj, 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 taj.
No dawaj, Agatka. No. Dawaj, dawaj, dawaj. O, super. Ekstra.
Pięknie, skarbie.
Super.
Jedziemy teraz na podbój wszechświata.
Tak.
Główka się goi. Jedziemy sobie z Agatką. Tak, Agatka?
No.
Mm, tak?
No, taj, taj, taj.
No taj, taj. Szpital, rehabilitacja, a my się nie poddajemy, grzejemy. Pozdrawiamy.
Tak, także e, Agatę czeka rehabilitacja. E, pieniążki, które są na pomagam kropka p l, będą pomagały. Mam nadzieję, że uda się jeszcze e, dozbierać tych pieniążków, także jak macie możliwość, to oczywiście dorzucajcie, wpłacajcie, e, żeby, żeby stanęła jak najszybciej na nogi, żeby jak najszybciej wróciła do, wróciła do normalności, tak? No wiadomo, że no, choroba spowodowała niewyobrażalne e, uszkodzenia, ale oby było jak najlepiej, oby było wszystko, wszystko dobrze. Cóż, za chwilę Wam pokażę busa i co udało mi się do chwili obecnej zrobić, a później przechodzimy do <laughs> zaległego z dwóch, ponad dwóch miesięcy unboxingu, bo powiem Wam, tyle paczek mi się nazbierało, no jeszcze nigdy takich zaległości nie miałem, no ale cóż, dobra, lecę, lecimy do busa. I tak na razie jedna wielka graciarnia. Także tak się prezentuje gablotka nowa. Już mam zamontowany bagażnik na dachu. E, także na górze będą solary. Nie przestraszcie się, bo jest banjaj niesamowity. Także sporo roboty mnie czeka. Na chwilę obecną mam już e, alufoxa na ścianie. E, I na suficie już alufox też jest położony przed. E, jest gąbka, zaczynają iść deski. No i cóż, no sporo roboty, sporo roboty jeszcze mnie czeka. Wygłuszanie, obicie ścian, łóżko, montaż całego, całej elektryki. Z elektryką oczywiście będę się wybierał na Wielkopolskę do przyjaciela. A do kogo? No to zobaczycie w dalszej, w dalszej mojej budowie busa. Także tak to wszystko wygląda. To lecimy otwierać paczki. To jak sami widzicie, trochę tych paczek jest. A, paczka, która chyba czekała na mnie najdłużej na otwarcie. Pozwoliłem już sobie otworzyć ją wcześniej. E, paczka od detektorysty Japy. E, obiecał właśnie, że coś tam dorzuci jeszcze od siebie. E, także pojemniczki do czyszczenia monet na pewno będą. Tu jest jakiś pewnie, no obstawiam, że będzie soczek z gumy jagód. Tak, tak, mors, morska bryza. <laughs> Także dzięki raz jeszcze, Łukaszu. No, to oczywiście witaminki, jakaś herbatka na wzmocnienie.
O, to jest fajna rzecz, bo będzie do czyszczenia, do moczenia monetek. I jest, kurde. Z tym to trochę mi się zejdzie. Dajcie mi sekundkę. Wyciągnięte. Otwieramy. O kurde. O, nożyk się przyda. Na wyjazdy. Co my tu mamy jeszcze? O! Ja już chyba wiem, co to jest. <laughs> Skoro żarówka wyleciała. No proszę. Mega kubeczek. Poleci za chwilę do gablotki. Coś tu mamy jeszcze. O, oczywiście. Naklejki, magnesy. To będzie... O! Ale piękny. Mega. Mega przepiękny bryloczek. Detektorysty Japy. Delikatnie, żeby się nie uszkodził. Cóż my tu mamy jeszcze? O, moneciareczka. Przyda się. Fajna, fajna sprawa. Widziałem już u wielu osób na filmach, sprawdzają się, więc e, super. Przepiękna rzecz. Dobra, dajcie mi sekundę <laughs> znowu, bo się nie ogarnę. No nie, no powiem wam, że przepiękna sprawa. Od tego ta żarówka była. Od tego ta żarówka była przepiękna. Przerobiona własnoręcznie przez Łukasza. Nie wiem, co to jest, kamera chyba, tak? Kamera starego typu. No. Mega cudeńko. No, powiem wam, że Łukasz się postarał. Przepiękna mega robota. Ze starej kamery. Co to za kamera? No. Napis widzicie? Nie będę tutaj łamał sobie języka z odczytaniem, ale powiem wam, że mega robota. Przepiękna lampka. Zobaczymy, co z nią będzie. Czy trafi do gablotki, czy trafi gdzieś tam na szafkę, a być może na licytację, bo z tego co wiem, to, to jest nieliczny egzemplarz, a rzekłbym nawet unikatowy. Dobra, tu mamy jakiś e, soczek z gumi jagód, kolejny od Łukasza. Dobra, lecimy z kolejnymi. Co my tu mamy? E, Polish Indiana Jones od Pawła, od Adama Szwedczuka. Wpada złotko. Złotko, które wylicytowałem. Oczywiście magnesy, yy, nie magnesy, naklejki. E, cóż my tu mamy jeszcze? E, zanim przejdę do ostatniej paczki, która przyszła. <laughs> Dobra, tu nam wpada kubek. Wpada kolejna moneciarka, już widzę. Wpadają jakieś gadżety. Ojejku. Trochę tego jest, powiem wam.
A, to było z licytacji dla Lilki, co misiowskie organizowały. I tu chyba jakaś torba jest na zakupy. Kurde. Tak, tak. Od górnośląskich, yy, górnośląski kolekcjoner naszywek. Także wpadajcie na kanał, zostawcie łapki, subskrypcje, co tam trzeba. O, ołóweczki się przydadzą do czyszczenia. Kubeczek super. Kolejny do gablotki. Dłuty z wykrywaczem. Znam człowieka. Z YouTube'a. <laughs> Dobra, lecimy, bo... Lecimy do kolejnych, dobra. Kartonik wek. Cóż my tu mamy? No, oczywiście. Osoba, która <laughs> czeka dość długo ode mnie na przesyłkę, ale Zbyszku, zaraz się biorę za pakowanie przesyłki i przesyłka leci do ciebie. Także przepiękny kubeczek. Tu od Zbyszka dostałem również e, naklejki. A tak jak zresztą sami już widzieliście wcześniej, być może widzieliście na TikToku, na Facebooku, e, zmieniło się logo. Także wpadają nowe, nowe naklejki i te są na samochód. Także też będą dla Was, bo jest ich naprawdę sporo. Eee, I co? Najważniejsza, ostatnia przesyłka. E, niestety kiedyś nagrywałem e, od Zośki Rosowskiej, czyli ze Stowarzyszenia Wilczy Kieł, bo dostałem również od niej e, przesyłkę, chyba nawet dwie przesyłki, ale gdzieś mi materiał e, się zagubił, zawinął gdzieś tam i gdzieś, i gdzieś straciłem, także nawet Wam nie, nie zaprezentuję, co wtedy dostałem od Zośki, ale zresztą naszywkę już, yy, naszywkę mam, to Wam później pokażę, jaka jest kolekcja w aucie. No i wpada. Wpada w końcu, w końcu mam babę z wykrywaczem. <laughs> Naszywkę babę z wykrywaczem. I coś tu jeszcze jest, bo coś tu jeszcze jest zapakowane. No, no pięknie. Pięknie. Kolejny trafi do gablotki. O! No i mamy kolejne naszywki. Kupiłem sobie rzew jakiś czas temu, więc y, będzie przyszyty i będzie można przyczepić. Cóż my tu mamy jeszcze? Magnesik Wilczy Kieł. Tego nie mam. Kubeczek. Cudeńko. I przepiękna, przepiękna podkoszulka. Także mega. Tak, no i będę potrzebował znowu sporo czasu, żeby <laughs> ogarnąć ten bungee. Pakuję Segreguję wszystkie rzeczy. To co do samochodu, to do samochodu. To co do gablotki, to do gablotki. I cóż, widzimy się za chwilę w sumie. Hałas za mną niesamowity, bo blok remontują. Cóż, ja biorę się za, za przeróbkę, za budowę. I cóż, widzimy się w kolejnym odcinku, chyba że chcecie odcinki z moich wypocin, to dajcie znać w komentarzach, to oczywiście coś tam nakręcę, a jak nie, no to widzimy się gdzieś tam z wykopek, z plaży, z wody, w końcu się doczekam wejścia do wody. Tak czy inaczej, widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki, że jesteście. Zostawcie jakiś tam ślad po sobie w postaci komentarza, łapki. I cóż, do następnego. Na razie, hej.